Tu przed nami hotel Ibis w Poznaniu, a ja dzisiaj nocowałem na Dominikańskiej 9A. Hostel Mon Hostel. Mogę Wam polecić ten hostel. Noc kosztowała tylko 55 zł. Miałem prywatny pokój. Wiadomo, takie ceny, bo nie ma sezonu. Tam idziemy na dworzec w Poznaniu. No już za 3,5 godziny mam wylot do Irlandii. Urlop był niesamowity. Bardzo dużo kilometrów przejechałem, bo z początku przejechałem ze Szczecina do Gdańska, z Gdańska do Mrągowa na Mazury, z Mazur udałem się na Lwów do Ukrainy, później z powrotem przyjechałem do Gdańska i lecę z Poznania. Podróż komunikacją miejską.